Sebastianie, za nami pierwsza połowa drugiego spotkania, które rozgrywa dzisiaj UniCredit. Wróćmy jednak na chwilę do pierwszego pojedynku. Pokonaliście lidera, strzeliliście 15 bramek.
Tak, chociaż na początku wyglądało to trochę źle, bo przegrywaliśmy 3-0, no ale w miarę czasu się rozkręciliśmy. Wynik mówi sam za siebie.
Właśnie było to pierwsze spotkanie, w którym padła tak duża ilość bramek. Większość z bramek dla drużyny UniCredit zdobył Radek Kozioł.
O, Radek Kozioł, no Radek Kozioł to samo nazwisko w szczecińskim siatku mówi dużo. No pomaga nam rzeczywiście dużo. Jak jest, to wygrywamy mecze. No. Tak to wygląda.
Przed wami druga połowa spotkania z Multikinem. Troszeczkę cięższe zapewne spotkanie, ze względu na to, że w nogach macie poprzedni pojedynek.
Tak, to, że mamy w nogach poprzedni pojedynek, to nie znaczy, że doświadczenie, że tak powiem, przeważy, mi się wydaje, i będzie na korzyść dla nas.
Także życzymy powodzenia.
Dziękuję bardzo.
Cukrowa.pl udanie zrehabilitowała się za zeszłotygodniową porażkę z Biurem 24.
No tak, udało nam się w końcu wygrać, choć nie powiem, mecz był bardzo ciężki dla nas. Dzisiaj takim nie najlepszym składem niestety przyszliśmy. Mieliśmy trochę osłabień, trochę zawodników się rozchorowało, nie mogło przyjść. Także musieliśmy sięgać po głębokie rezerwy. Nawet bramkarz nasz musiał zagrać w polu, ale udało się dowieść do końca, bo tak to trzeba sobie powiedzieć jasno, dowieść 3 punkty i kolejne zwycięstwo stało się faktem.
Prowadziliście już 3-0, jednak jeszcze w pierwszej połowie Aquila strzeliła wam dwie bramki i mecz stał się bardzo ciekawy.
No tak, mi się wydaje, że troszeczkę rozprężenia się wkradło w nasze szeregi. Troszeczkę zlekceważyliśmy rywala, myślę, w pewnym momencie. I tak za bardzo sobie lekko graliśmy piłką z tyłu i stąd się stworzyło kilka groźnych sytuacji i strzeliła Aquila dwie bramki, zrobiło się nerwowo, cała druga połowa była nerwowa, ciężki mecz.
Po wczorajszej porażce Biura wasze zwycięstwo sprawia, że włączyliście się do walki o awans.
No tak, wróciliśmy na drugie miejsce, mamy nadzieję, że utrzymamy się tutaj do końca sezonu. Trzeba już zacząć myśleć chyba powoli o fazie play-off, tam będą najważniejsze mecze i tam postaramy się zaprezentować jak najlepiej, przeprowadzić pełny skład i powalczyć o awans.
Piotrze, przed nami spotkanie na szczycie grupy A drugiej ligi. Bastion kontra Biuro 24. Najlepsza obrona kontra najlepszy atak.
No tak, zgadza się. Przed nami w sumie chyba taki szlagier w tej grupie. Kto zwycięży w tym spotkaniu, obejmie samodzielnie fotel lidera. No i zobaczymy. No. 2 punkty straty biura do nas. Nie chcielibyśmy tutaj żadnej niespodzianki. I o to się postaramy, no ale boisko wszystko zweryfikuje, także zobaczymy.
Jaki scenariusz przewidujesz tego spotkania?
Jaki scenariusz? No widzę, że młoda, wybiegana ekipa, także raczej chyba... A nie wiem, czy mogę ci powiedzieć w sumie, ale dobra, no już w sumie 5 minut do spotkania to już chyba nic nie ten, taktyki nie zmienisz. Chyba staniemy u siebie i poczekamy na odpowiednią chwilę, żeby skontrować, ale tak jak mówię, na boisku się wszystko może zmienić, będziemy zmuszeni pójść do przodu i zupełnie cała taktyka się zmieni w tym momencie.
Tomasz Skibiński kontra Igor Dębski. Pojedynek snajperów.
Tak, rzeczywiście, z tego co kojarzę, mają chyba po 15 bramek we dwójkę. Ex aequo są w klasyfikacji króla strzelców, także no <clears throat> pojedynek bezpośredni między nimi. No i zobaczymy, kto wyjdzie z tego spotkania, z tej konfrontacji lepiej.
Arek Piłat kontra Piotr Kuligowski, najlepszy bramkarz ligi.
No więc właśnie, także no troszkę tych pojedynków jest, także no tym bardziej to buduje otoczkę i napięcie wokół tego spotkania. No i życzę powodzenia.
Robercie, za nami pierwsza połowa spotkania derbowego. Na razie prowadzicie 2-1. Mecz walki, dużo fauli, sytuacji bramkowych.
No, powtórka z poprzedniego roku, nerwowo, na styku wszystko, każdy może wygrać. Choć no, mam nadzieję, że my teraz będziemy tak powoli, systematycznie iść do przodu, zostawiając za sobą seniorów, bo są starsi i w ogóle.
Rozumiem, że na drugą połowę wychodzicie z nastawieniem dowiezienia wyniku i zdobycia 3 punktów.
Mądrzej grać. Przede wszystkim musimy mądrzej grać, żeby wygrać. Nie robić zbyt wiele rzeczy na hura. Konsekwentnie grać to, co potrafimy najlepiej, a nie no po prostu na pałę, że tak się wyrażę.
Tomku, za nami derbowy pojedynek pomiędzy kubańskim Luzikiem a juniorami Kubańskiego. Wynik 4-4, zasłużony?
Tak, zasłużony. Kubański juniorzy grali ostrzej. Byli lepsi moim zdaniem, ale co rutyna to rutyna.
W ostatniej sekundzie mieliście również sytuację do strzelenia bramki, jednak przeciwnika uratowała poprzeczka.
No nie ukrywam, że szkoda, choć Powinna być bramka.
Kogo wyróżniłbyś w swojej drużynie w dzisiejszym spotkaniu?
Więc na pewno Marcin Sierpisz, ten, który właśnie strzelił w ostatnim minucie w poprzeczkę, był najlepszy na boisku. I w ogóle, i pośród juniorów, i pośród nas.
Po pierwszej połowie drużyna Home przegrywała 2-1, jednak wynik ostateczny zwycięstwo i kolejne 3 punkty.
No, pierwsza połowa taka trochę odpuściliśmy, trochę z tyłu źle zagraliśmy. Te dwie bramki takie poszły trochę ni stąd, ni zowąd. Tutaj błędy były w obronie. No, w przerwie trochę sobie powiedzieliśmy, inne założenia taktyczne. Inaczej się ustawiliśmy, inaczej trochę piłką pograliśmy. No i zaowocowało.
Po zwycięstwie awans w tabeli 2 miejsca, przeskakujecie swojego dzisiejszego rywala.
No, bardzo dobrze, cieszymy się, bo ostatnio ciężko ze składem było. Jeden walkover oddaliśmy, tam ostatni mecz przegraliśmy 4-3. Także zwycięstwo cieszy.
Jednak z meczu na mecz przychodzi was coraz więcej, także można być chyba spokojny, może następne spotkania Home będzie rozgrywało w pełnym składzie.
Nie no. Nie, na pewno będziemy już, teraz się chłopaki zebrali tutaj, zmobilizowali, przychodzimy. Szkoda tylko, że już na koniec, tak, na finiszu dopiero zaczęliśmy tutaj grać, wygrywać. No zobaczymy, jeszcze coś powalczymy tutaj o ten środek tabeli.
Jak to mówią, lepiej późno niż wcale.
No wiadomo, lepiej późno niż wcale.